Cześć, witajcie, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Demo, to jest kolejny odcinek z naszej serii Zagrajmy w Risen dwa Mroczne Wody i w końcu przybyliśmy na drugą wyspę. E, musimy teraz dotrzeć do tej wieży, aby ściągnąć tam tych dwóch gości, którzy tam się znajdują, ale najpierw, jak już mówiłem ostatnio, e, pod koniec ostatniego odcinka, e, zajmiemy się najpierw przeszukaniem tych wszystkich skrzynek, które tutaj mamy. Widziałem już gigantycznego kraba, ale na szczęście teraz mamy dwójkę towarzyszy, już od tego momentu chyba nie chodzimy sami. Dokładnie, chodzimy razem z Patty i z Stalowobrodym. Zobaczmy sobie, jak w takim razie muszkiet się sprawdza w walce. Pudło. Szybko przeładuje. Dwie sekundy tylko. Weźmy może miecz. No i koniec. sto punktów chwały, ani razu nawet nie oberwałem od niego. Super, o to chodzi. Otrzymaliśmy muszle, ostrygi, kokosy. Tam mamy jakąś jaskinię, to sobie możemy zobaczyć, ale to na razie, no ale nie teraz oczywiście. E, wiecie co, zobaczę sobie tylko opcje, jeśli pozwolicie, ustawienia gry, nie, opcje sterowania. E, jak tu się biega sprintem? <laughs> Biegnij, caps lock, aha. Czyli tak to się biega sprintem, dobra. O to chodziło. Dzięki bardzo, bo ktoś mi tam się, tak ktoś mi tam poradził, żebym sprawdził, jak sobie, sobie jak się sprintem biega, to może się przydać bardzo. E, więc jak widzicie, do wszystkiego się po prostu do wszystkich raz stosuje, więc piszcie, piszcie i piszcie, bo to mi pomaga naprawdę. Dobra, zobaczmy, co mamy tutaj. Grog, pochodnia, zapasy żywności, czy takie podstawowe przedmioty, jeszcze tam oczywiście pochodnia była. Trochę sobie już nakupowałem tych przedmiotów, mam oczywiście ponad dwa tysiaki i trochę jeszcze łupu na sprzedaż, ale nie chciałem szaleć za bardzo. Więc idziemy w spokoju w kierunku tamtej wieży. O, indyczki. Czyli też tak te małe małpy. Pasywni przeciwnicy dający tylko dwadzieścia punktów chwały. Dobra, weźmy sobie krwawy korzeń. I lecimy, myślę, że tutaj. Tak, bo tam jest, to nie jest ta wieża, ale gdzie jest ta wieża? Tutaj, nie? Chyba. Zobaczymy. Nie, tu jest ta wieża, okej. Dobra, <laughs> już straciłem orientację. W terenie. Nie wiem, jakim cudem Stalowobrody ostatnio zauważył, że tu jest dwójka ludzi. Jest ich chyba trochę więcej.
Stać!
Kapuszeku?
Teraz widziałem już wszystko. Piraci działają wspólnie z dzikusami.
Stalowobrody? Co ty tu robisz, ty zramolały fiucie?
Katajopi.
Co on powiedział?
Chłopcze, jestem kapitan Stalowobrody. Nie potrzebuję twojej zgody, żeby tu być.
Kapusieku! Kapusieku bambule! Nic dobrego z tego nie będzie, prawda?
Uważaj, co mówisz, dziadu! Kto z nami zadziera, ten zadziera z samym kapitanem Wroną.
Wrona? Znałem go, gdy wciąż jeszcze czyścił pokład z Mewiego Łajna.
Dosyć gadania. Zabić ich.
Katajopi!
Co to znaczy?
To znaczy, że najpierw zabijemy tego idiotę, który nie mówi po naszemu.
Na nich!
No dalej.
Dobra. To będzie ciekawe. Sprawdzimy w akcji muszkiety, jakie on obrażenia tutaj jest w stanie wyrządzić. Wow! <laughs> Dobra, dzięki, że mi go poleciliście. To jest coś cudnego po prostu. Tym razem pudło zrobię unik. Nie no. Muszkiety to jest coś cudnego. Zobaczcie, jakie to obrażenia. Pistolet dodatek, muszkiet główna broń. I jeszcze do tego dochodzi miecz. Podczas bliskiej konfrontacji. Cudnie. Tylko chwały żadnej nie dostałem za nich. O, teraz dostałem, super. A te finishery trochę są zabugowane.
Dopiero co przybyliśmy, a ty już wpakowałeś nas w kłopoty.
Dostał nauczkę.
Zawsze to samo.
Niezupełnie. Teraz muszę się jeszcze martwić swoim ojcem. Ech, jest gotów zbesztać mnie za to, że jestem zbyt dobra. Dobra, przyjrzę się uważniej tej wieży. Po prostu się rozejrzę.
Okej. Przeszukamy sobie te ciała. No, złoty samorodek i grog. I włócznia oczywiście. Kordelas, jakieś tam pierdoły. Na sprzedaż będzie, jak już trafimy do jakiejś cywilizacji w końcu. Jeszcze tą broń sobie wezmę tylko. Szabla. Hmm, być może jest lepsza nawet niż ta moja, którą używam. Mm. trzydzieści czterdzieści, broń sieczna. To jest broń kłująca, ma dwadzieścia czterdzieści. No dobra, będziemy na razie tym się tam posługiwać. Znaczy wiem, że szabla jest lepsza, ale jak to wygląda z umiejętnościami?
To dobre miejsce na obozowisko. Spójrz na to. Dobry rum z Takarigui. Aż włosy na klacie stają dęba. Stawiam, że to wyrób berbelucha.
Siedzieli tu i pili?
Gdyby nie pili, kiepscy byliby z nich piraci. To stara sztuczka. Przeciwnik się spija, a ty bierzesz go z zaskoczenia.
Nie wiedziałem, że mam do czynienia z mistrzem strategii.
Ty bezczelny szczeniaku. Niby czemu było ich tylko czterech? Widziałeś ich miny, gdy mnie zobaczyli? Posrali się w gacie ze strachu. Gdyby wiedzieli, że mają do czynienia ze Stalowobrodym, byłby ich tuzin.
Mogę się napić?
Łapy precz! Jeden z nas powinien być trzeźwy, prawda? Chyba że chcesz skończyć jak te sukinsyny.
Świetnie. Ty się nawalisz, a ja będę musiał wszystkim się zajmować.
Szacunek dla starszych wiekiem i stopniem to podstawa. Okazuj go, a na pewno się dogadamy. Jeszcze tu jesteś?
Co teraz?
Wrona uzyskał pomoc od paru dzikusów, co nie znaczy, że wszyscy są po jego stronie. To chytra banda. Musimy się dowiedzieć, jak sobie pomagają.
A co z protektorami?
Jak ich znam, będą się kryli za barykadami w Puerto Isabela. Może jak włosy im na klatach wyrosną, to może pomogą nam przeciwko Wronie. Ale ja się ciągle zastanawiam, gdzie jest jego statek.
Może ukrył go gdzieś na nabrzeżu.
Aha, może, ale nie sądzę. Gdyby został przejęty, stałby w Puerto Isabela.
Co w tym okręcie jest takiego wyjątkowego?
Cóż, a jeśli Wrona ukrył na nim harpun tytanów?
Inkwizycja by go znalazła.
Wrona byłby nędznym kapitanem, gdyby nie znał najlepszych schowków na swoim własnym okręcie.
Co więc robimy?
Musimy podjąć decyzję, którą można by nazwać samowolną. Dowiedz się, czego Wrona chciał od dzikusów, albo udaj się na południe do Puerto Isabela i znajdź jego statek.
Co może nas spotkać w Puerto Isabela?
Banda wrogo nastawionych łajdaków z Inkwizycji. Ot co? Protektorzy obsadzający obronę miast i patrolujący okoliczne obszary.
I uważasz, że udanie się tam jest dobrym pomysłem?
Bezczelny <laughs> gnojek.
Ale czy myślisz, że mogliby nam pomóc w walce z Wroną?
Nienawidzę protektorów, oni nienawidzą mnie, ale my wszyscy nienawidzimy Wrony. Muszę jedynie przekonać ich do tego, by nam pomogli. Ci protektorzy to zręczne chłopaki. Ustrzeliliby nawet muchę. Nie miałbym nic przeciwko temu, żeby ktoś o takich zdolnościach strzeleckich był po naszej stronie. Jeśli ładnie ich poprosisz i jeśli cię wcześniej nie zabiją, może cię tego nauczą.
Co jeśli pójdziemy szukać Indian?
Na zachód stąd mają swoją wioskę, ale jest szansa, że spotkasz ich wcześniej. Te dzikusy zawsze czają się w dżungli. To ich ulubione miejsce.
Mogą być wrogo nastawieni.
Pewnie będą.
Mam nadzieję, że nie, ale lepiej by ze swoją magią byli po naszej stronie. Ale to nieprzewidywalna zgraja, zwłaszcza ci Molukasi. Lepiej bądźmy ostrożni. Potem zobaczymy. Wolę walczyć z nimi niż przeciw nim. Kto chciałby przeciwstawić się ich voodoo?
Hmm, Wronie udało się zawrzeć z nimi układ.
Dowiedz się, jak to zrobił, a my spróbujemy zrobić to samo. Może potem nawet zmienią cię w jakiegoś magika voodoo.
No właśnie tak chciałem powiedzieć, chciałem zobaczyć, jak on, on tylko skończy yy, gadać. Że właśnie najprawdopodobniej tych Indian będę mógł się nauczyć magii voodoo, ale tego nie będę oczywiście robić, bo już mnie ostrzegaliście, że to jest podobno kiepskie w tej grze.
Chodźmy do inkwizytorów i znajdźmy ten statek.
Jak chcesz, to pokażę ci drogę do Puerto Isabela. Daj znać, kiedy chcesz wyruszyć.
Jestem gotowy. Idziemy.
Tędy do Puerto Isabela. Podstępne dranie. Pra...
Jak mi idzie?
Byłoby lepiej, gdybyś spędził więcej czasu walcząc, niż gadając z tubylcami.
Żałuję, że spytałem.
Nie mamy czasu na łechtanie twego ego.
Dobra, zobaczmy tylko, co mamy w tej wieży. Być może właśnie jakiś grog na przykład, łóżko też, lichtarz. Warto się tutaj rozejrzeć zawsze. Jakieś żarcie będzie właśnie. No dobrze, że tu wszedłem. No, srebrny kielich, to też trochę kasy będzie oczywiście. Mogę coś tutaj przygotować? Mogę. Ukończoną misję jakąś. Indyki sobie jeszcze możemy zabić oczywiście. I przeszukajmy je, oczywiście sobie szybciutko jeszcze je przygotujemy. Tak, chcę. Oczywiście już dwadzieścia zapasów żywności mam, super. Eee, torba z nabojami, o jeszcze lepiej. No ale dobra, to chyba było na tyle, jeśli chodzi o takie skarby. Eee, mamy już niezły zastrzyk, jeśli chodzi o kasę, o przedmioty w końcu, więc teraz mogę wreszcie grać z przyjemnością, a nie martwić się o wszystko.
Tędy!
Powoli już nasza postać się na szczęście rozwija. Tu mam jeszcze jakąś jaskinię, chętnie bym sobie zobaczył, co tam mamy. Nie chcecie sprawdzić? Hm. O, szczur. I tyle szczura widzieliśmy. <laughs> Nie, dobra, chodźmy stąd może. Za Stalowobrodym.
Trzymaj się za mną.
Wiem, że w er pe gach się nie powinno iść ściśle tam wytyczoną ścieżką, bo wtedy się najwięcej skarbów przeoczy, ale pójdziemy sobie. Tutaj nie wiadomo, co możemy natrafić w sumie.
Szarża!
No i pięknie.
Zabijania wysp.
Ani razu nie oberwałem nawet. Fajnie, jakbyśmy mogli z tą dwójką sobie do końca gry razem chodzić, to by było bardzo przyjemne. <laughs> I właśnie, szpony teraz mogę pozyskiwać, bo ostatnio sobie kupiłem piłę do cięcia ludzkich kości i właśnie takie tam pozyskiwania szponów ze stworów i właśnie sądziłem, że do tego się ona może przydać.
Idź za Stalowobrodym. Tędy!
Jezus Maria, co to jest za jakiś ptakos... mokostwór? Jezus Maria.
Nie jesteś sam!
Oj, oj, oj. Zobaczmy, jak wygląda walka w zwarciu takim muszkietem. Średnio. Dobra, weźmy oczywiście miecz. No, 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 zaraz padnę. Ci we dwójkę nie mogą sobie poradzić z jednym ptakiem, serio. Pięknie. Jakie zadanie? No to ogniste ptaki tu jest nawet. Tak jak podejrzewałem, jak już yy, wtargliśmy na tą wyspę, to to się dopiero zaczyna prawdziwa zabawa. Pełno stworów, jakichś tam dziwacznych yy, zwierząt na nas czeka. Tak podejrzewałem zupełnie. Teraz dopiero mamy tak naprawdę właściwą grę. Okej, dużo chwały nam nawet yy, dała ta potyczka. Czy mogę na przykład sobie już awansować? Zależy w co. Tu akurat trzy tysiące potrzebowałem, tysiąc siedemset. Dobra, zostawmy to w spokoju.
Trzymaj się za mną!
Coś sobie przekąsimy i lecimy dalej.
Widzisz, to kłopoty.
Co mam widzieć?
Ogniste ptaki, straszne utrapienie.
No właśnie, zabiliśmy.
To by było na tyle z ognistymi ptakami. Chodźmy dalej.
Idę z tobą.
<laughs> Super misja. <laughs> Yeah. Mogli w sumie podarować tę ścieżkę dialogową, jak już by zobaczyli, że najpierw zabiliśmy te ptaki. No myślę, że to nie byłoby jakieś trudne do zrobienia.
Idź za Stalowobrodym.
Idę, idę. Prowadź, prowadź. Ale bardzo fajnie, że on się zatrzymuje, jak na chwilę my gdzieś się zatrzymamy, bo w niektórych grach jest tak, że po prostu nasz <laughs> prowadzący, nasz przewodnik leci sobie, wszystko ma gdzieś. W sumie upolujemy może sobie tej guźce. Cholera, pudło, ale i tak zorientowały się, że tu jestem. Myślimy, okej. Ale dostał. W łeb. Dobrze, że idziemy w broń palną, bo jest naprawdę O P.
Nigdy się nie uczą.
Jeszcze z tego guścia, guśca chciałem... No! Nie, nie, nie. Dawajcie mi tutaj, o właśnie, mięsko. I lecimy dalej.
Tędy, tam, na zachodzie. Widzisz? Paskudna śmierć. Inkwizycja na pewno ma tam swoje posterunki. Może lepiej trzymajmy się wybrzeża. W takim razie dość gadania. Chodźmy!
O czym on mówił?
Idź za Stalowobrodym.
Idę, idę. A, o tym. <laughs> Dobra.
Tędy!
Owoc maki.
Trzymaj się za mną!
Zawsze jakieś zapasy. Yy, teraz to skręcimy, czy pójdziemy przez ten... A, idziemy tutaj przez ten przesmyk, przez tę jaskinię jakby?
A, tutaj sprawy się komplikują.
Czy mamy do wyboru teraz to?
Naprawdę? Dlaczego?
Są dwie drogi do miasta, ale za cholerę nie pamiętam, która prowadzi do północnej bramy. Możemy iść dalej na południe albo przejść przez tę jaskinię, ale to ryzykowne.
Rozdzielimy się.
Dlaczego?
Szczury, wielkie i obrzydliwe.
Nie obchodzi mnie, czy boisz się szczurów. Idziemy przez jaskinię.
A, bałem się, że to powiesz. Ale chyba wystarczająco wypiłem, by stawić im czoła.
Przez jaskinię szczurów. No zawsze trochę doświadczenia wejdzie niż tam iść naokoło. Przygotujemy oczywiście może broń od razu. Idzie, idzie, Patty. No, strasznie tutaj jest. O! Jakieś małe szczury.
Moment. Coś tu nie gra. Słyszysz to? Jest tu coś większego niż szczury.
Tego się obawiałem.
Może trzeba było trzymać się wybrzeża.
Popieram, wynośmy się stąd.
Nie zmieniajmy już trasy. Daj spokój.
Byle szybko. Chyba zaczynam trzeźwieć.
Zobaczcie, jest bardzo ciekawe, co tutaj takiego się znajduje. Jezu. Co to jest? Jakieś takie olbrzymie grzyby. <gasps> Co to jest? Jakieś zmutowane nietoperze jaskiniowe. O, o. Nie wiem jak strzelać. O, świetnie.
Człowiek czy bestia umierają tak samo.
Szpony możemy pozyskać. Ciekawe ile jest jeden szpon warty. Zobaczmy sobie. Przedmioty. Czy to będzie w przedmiotach? Najprawdopodobniej nie będzie w łupie pewnie, co? No. piętnaście. No to można sobie szybko się dorobić w sumie nawet. Mm.
Idź za Stalowobrodym.
Dobra, dobra. Takie tam grosze, ale się z tego coś tam pokaźnego może utrzymać. Jezu! Jak można zbudować takiego blisko? No wiedziałem, że to będzie ciekawe w takiej jaskini.
Ja nie spodziewałem się, że natkniemy się na coś takiego. Dobra, ładnie dostał. I dobity. Dobity, zabity, świetnie, jeszcze przepołowiony. <laughs> Pozyskajmy oczywiście szpony i lecimy dalej. No, Jezu, już myślę, że to jest jeszcze jeden. No, stalowobrody, prowadź. Co powiesz teraz?
Jak mi idzie?
Wiesz, co o tobie myślę.
Że...
Dobra, idziemy dalej.
Tędy!
No, już wyszliśmy. W sumie nie było aż tak źle. Jeszcze jakieś skarby tu mamy.
To kroćset! Co ja wam mówiłem? Tędy dojdziemy na zachód, to jasne. Ale najpierw musimy przejść przez cholerny most. Nie wiadomo, czy jest tam statek wrony.
Już blisko. Idziemy dalej.
Nie idziemy. Zobaczą mnie protektorzy i wyląduję w pace. O ile najpierw mnie nie zastrzelą. Jak chcesz iść dalej, idź sam.
Wrócimy więc i pójdziemy wzdłuż brzegu.
Nie chcę się rozdzielać.
Tak, to dobry plan.
No dobra, ale zobaczmy sobie...
Co ja wiem o wytrychach?
A, nie mogę skrzyni sprawdzić, no dobra. To wracamy w takim razie.
Trzymaj się za mną!
W sumie... Nie wiem, czy to jest dobra decyzja, ale wiecie, nie chcę się na razie rozdzielać. I to może być bardzo niebezpiecznie. Więc wrócimy sobie. Tu już jest droga nawet przygotowana. Nie będziemy tą samą iść, żeby nie było za łatwo, więc pewnie znowu na jakieś nietoperze trafimy za chwileczkę. Więc musimy oczywiście być w pełnym, pełnej gotowości. Chociaż wydaje się na to, żeby było tu spokojnie. Zaraz pewnie będzie koniec jaskini. No właśnie. Nie, to jeszcze nie jest koniec jaskini. Nie, to jest koniec jaskini. No i nic tu nie ma. Dobra. Szkoda, że jeszcze nie umiem otwierać wszystkich skrzynek.
Cholerna jaskinia. Nie takie ciemne dziury lubię.
Warto było spróbować.
W takim razie na południe. Chodźmy.
Wow! Co to było? Burza?
Tędy!
Serio? Przecież jest... Jasno jest. Dobra. Coś tu się buguje trochę. Przez te pioruny. No przecież jest zupełnie jasno. To nie są... No nie wiem w sumie. Owoc maki.
Trzymaj się za mną!
Zróbmy sobie zapis jeszcze raz. Yy... Tędy on poszedł, dobra.
Tędy!
No, no, dobra, leć, leć, leć. Spokojnie. Też musimy przez ten most przejść. To jest ten sam? Pewnie tak.
Widzisz, już niedaleko. Musimy tylko przejść przez most.
No to w drogę.
To się pewnie źle skończy. Te dziesięć punktów chwały za wykonanie jakiegoś zadania to mogli sobie podarować, bo to śmiesznie wygląda.
Trzymaj się za mną!
Też mi się wydaje, że to się źle skończy z tym mostem. Ale na szczęście się myliłem. No, weźmy sobie.
Nie zawiedź starego stalowobrodego. Wiesz, co trzeba zrobić. Szarża!
Co on miał na myśli? Zabicie tej małpy? O, pięknie.
Nie skopię tylko, tylko dlatego, że jestem kobietą.
O, o, o. Chyba że o tych ptakach on mówił. Ognistych. Nic nie trafiłem. No, one są dosyć niebezpieczne. Pomóżcie mi trochę, co? Ja wezmę muszkiet. Dobra, ładnie. <laughs> Piękne bezpośrednie trafienie. I dobicie.
Człowiek czy bestia umierają tak samo.
Super. O, tam są jeszcze na dole jakieś.
Bez stalowobrodego nie ma walki.
Zajmiemy się nimi. Jeszcze tamtego możemy sprowokować do ataku. Nawet dostał z takiego daleka, no proszę bardzo. Ale celny jest ten muszkiet. Na mnie leci, nie? Tak, leci na mnie. Boże, mnie zabił. No i pięknie, dzięki za pomoc. Może pójść pomóc teraz ojcu, co? Bo on tam sobie tak średnio radzi trochę. O mój Boże, i życie straciłem w głupi sposób niepotrzebny. Co tu jest z tym sztormem i z tą burzą?
Człowiek czy bestia umierają tak samo.
Okej. Okay. Czy tu możemy coś na przykład zdobyć? Jakieś skarby może na tej plaży? Jest fajnie duży krab. Ten krab olbrzymi. Możemy się nim zająć. W sumie nawet jest ich kilka tutaj. Tam jeszcze jednego widziałem. Możemy, ale najpierw sprowokujmy tego do ataku. A teraz już sprowadzę tego. Niestety pudło, ale i tak leci na nas. O! Eee, atak.
Stalowobrodego możecie złapać.
No, dobicie go proszę. Bo już tym drugim musimy się za chwilę zająć. No, teraz trochę pogoda się pogorszyła. Się ściemniło nieźle. Chyba że to przez te drzewa. Wow!
<laughs> Trochę go zastopowałem. Ta, może już się wzburzyło. Weźmy sobie wszystko. I możemy go dobić. Mam nadzieję, że... No, czemu nie atakowaliście tego kraba, jak leżał? O! Przewróciłem go w taki sposób, super. No i pięknie. E, weźmy sobie w takim razie ostrygi chyba z niego, tak? Tak jest i możemy sobie spróbować je otworzyć. Być może znowu natrafimy na perłę. Za pierwszym razem wtedy trafimy, jak pamiętacie. Mm, zobaczymy, jak będzie teraz. To w łupie jest przecież.
Ha!
Jest jedna.
Niczego nie ma tu dla mnie. Nic.
No, rzadko się znajduje i trzeba przyznać, że też cena nie jest jakaś oszałamiająca. pięćdziesiąt sztuk złota to nie jest aż tak super dużo. No w sumie mm, patrząc na mój portfel, na razie przynajmniej, ale w wielu momentach bym się cieszył, jakbym te pięćdziesiąt sztuk złota znalazł, naprawdę.
Do Krecet. To nie jest statek wrony. Sam będziesz musiał udać się do miasta.
Czemu?
Jeśli ktoś mnie zobaczy, dopadną nas protektorzy. Ale ty... Ciebie ani nie znają, ani nie szukają. W takim razie będziesz musiał się tam udać i przekonać ich, by nam pomogli. Dobrze. Daj znać, jak coś znajdziesz. Wracam do obozu, żeby popilnować <laughs> zapasów rumu.
Dokąd on idzie?
Do magazynu. Wraca do swojej beczki rumu.
Świetnie. Cholernie długo mu to zajęło.
Co?
Nie jesteś zbyt szybki, ale to na swój sposób urocze.
<laughs> Do rzeczy.
Uwielbia opowiadać historie, kiedy się spije. Może opowiedziałby ci coś o skarbie, gdyby wypił wystarczającą ilość rumu.
Nie idziesz?
Och nie, to robota dla faceta. Ale może się nadasz. Do zobaczenia.
Hm. Patty opuszcza grupę.
Po prostu się rozejrzyj.
Dobra. Więc ona będzie wracała już teraz, tak? Najprawdopodobniej. A my rozejrzymy się w takim razie tutaj, w tej osadzie. Zobaczymy, co takiego tutaj się dowiemy ciekawego i pewnie, żeby mi się zasłużyć, no to będę musiał troszeczkę tych zadań wykonać, czyli pewnie mm, sporo, patrząc na zabudowę. Myślę, że tutaj sporo ludzi się znajdzie.
Stać! To Puerto Isabela pod ochroną komendanta Sebastiano z Inkwizycji.
Zatem dobrze trafiłem.
Momencik, piracie. Czego tu szukasz?
Hm, czy prawdę mówić, czy nie? E, weźmy prawdę. Od razu prosto z mostu lecimy. Będzie łatwiej.
Szukam chętnych do pomocy w walce przeciw kapitanowi Wronie.
Wronie? Naprawdę sądzisz, że jesteś tak dobry, by się z nim zmierzyć?
No jasne.
Dlatego szukam pomocników.
Skąd mam wiedzieć, czy nie jesteś szpiegiem? A może współpracujesz z dzikusami? Całe miasto może znaleźć się w niebezpieczeństwie, dlatego że cię wpuszczę. Rozumiesz?
Nie zamierzam sprawiać problemów.
Możesz to udowodnić, uiszczając opłatę za dobre zachowanie.
W dowód moich dobrych intencji, ma się rozumieć.
Dokładnie. Przestępca próbowałby oszukać lub wedrzeć się do środka siłą. Ale uczciwy człowiek chętnie zapłaci i zajmie się swoimi sprawami w środku.
Mam nadzieję, że będę mógł go przekonać, żebym wszedł sobie bez problemu.
Nie mam tyle.
Pirat bez złota? To jak pies bez pcheł. W takim razie nie możesz wejść, dopóki nie zapłacisz.
Ech, zróbmy save'a.
Mało brak...
Oto twoje złoto. Wybacz, honorarium za przywództwo.
Możesz wejść. Lepiej od razu zdaj raport komendantowi Sebastiano. Przestrzegaj zasad. Pistolety w kaburach i nie dotykaj niczego, co nie twoje.
Spróbuję.
Widzę. A, witaj w Puerto Isabela.
Ech, witaj, witaj. Mm, dobra, słuchajcie. Będziemy zwiedzać Puerto Isabela w następnym odcinku, bo ten już trwa prawie trzydzieści minut, więc ja mam nadzieję, że, tam wam, te, że ten wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie skomentować i ocenić tego filmu. Piszcie rady, bo to naprawdę mi pomaga. I do usłyszenia, zobaczenia. Trzymajcie się na razie. Cześć!